Cześć! Witam Was na kanale Polska Muzyka Skrzypcowa XX i XXI wieku. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie kompozytor, który pechowo trafił z jubileuszem 90. urodzin na epidemię koronawirusa. Mowa oczywiście o profesorze Romualdzie Twardowskim. Pan profesor nagrał dla Was kilka słów. Posłuchajcie.
Pozdrawiam wszystkich widzów kanału Polska Muzyka Skrzypcowa XX i XXI wieku. Pozdrawiam serdecznie również grono sympatyków muzyki skrzypcowej. Skrzypce są mi szczególnie bliskie, gdyż od nich zaczęła się moja przygoda z muzyką. Komponowanie na ten instrument dawało mi zawsze dużo radości i sporo satysfakcji. Najlepsze życzenia dla pana Karola Lipińskiego i wszystkich jego uczniów. Viva la musica! Niech żyje muzyka!
Na nasze szczęście już niemal wszystkie kompozycje profesora zostały opublikowane przez wydawnictwo PWM lub wydawnictwo EUTERPE. Nuty te są bardzo łatwo dostępne, a linki znajdziecie na dole w opisie. Przy tej okazji należy wspomnieć o znakomitych skrzypkach profesorach Andrzeju Gębskim i Romanie Lasockim. To oni dokonali opracowania partii skrzypiec w tych utworach i dzięki nim tak naprawdę stawiamy nuty i gramy, mając pewność najwygodniejszych palców i smyczków. Ci znakomici artyści także dokonali nagrań wielu kompozycji kompozytora. Udało mi się nabyć chyba wszystkie kompozycje Romualda Twardowskiego na skrzypce. A na potrzeby dzisiejszego odcinka podzieliłem je na trzy grupy. Utwory na skrzypce z towarzyszeniem orkiestry, utwory na skrzypce i fortepian, a także utwory stricte dydaktyczne. W pierwszej grupie zakwalifikowałem cztery kompozycje. Koncert na skrzypce i orkiestrę smyczkową, Capriccio in Blue, Fantazję hiszpańską oraz Nigunim, czyli melodię Hasydów. Capriccio in Blue jest dedykowane pamięci George'a Gershwina. Ta koncertowa forma nie stroni od jazzowych inspiracji. Rozpoczyna ją rozbudowana solowa kadencja skrzypiec, wprowadzając orkiestrę w iście gershwinowskim stylu. Ja niestety nie jestem Felixem Mendelssohnem i nie mam swojej orkiestry, ale posłuchajcie fragmentu tego utworu w aranżacji kompozytora na skrzypce z fortepianem.
Rapsodia hiszpańska i Nigunim to bardzo różne pod względem charakteru od siebie kompozycje. Ta pierwsza to temperamentna forma, pełna południowych rytmów, wirtuozowska. Nigunim natomiast pełne jest swoistego sentymentu i żydowskiego melosu. Posłuchajcie obu tych kompozycji, klikając w karty u góry. Powstały dla profesora Andrzeja Gębskiego koncert na skrzypce i orkiestrę smyczkową z powodzeniem powinien znaleźć się w kanonie polskich solowych koncertów. Znakomita pierwsza część o pogłębionej ekspresji oraz wirtuozowska, pełna temperamentu i rytmiczności druga część, a także bardzo dobry wyciąg fortepianowy to argumenty za tym, aby włączyć ten koncert chociażby na etapie szkoły średniej. Posłuchajcie początku tego koncertu w moim wykonaniu.
Romuald Twardowski jest także kompozytorem wielu utworów na skrzypce i fortepian. Są to m.in. Introdukcja i Allegro, Pastorale i Danza, Pawana i Tarantella, a także pojedyncze formy, takie jak Plejady, Capriccio, Espressioni czy Burleska. Ja dla Was wybrałem dzisiaj Dancę. Utwór znakomicie napisany, wirtuozowski, pełen południowego temperamentu. Posłuchajcie.
W trzeciej grupie utworów znalazły się zbiory Kolorowe nutki, W zoo. Ten drugi powstał we współpracy z profesorem Antonim Cofalikiem.
Mała suita, w skład której wchodzi marsz, menuet, kancona, tarantella i toccata, a także słynny oberek. Ja na koniec dzisiejszego odcinka wybrałem marsza z małej suity. Ale zanim muzyka, tradycyjnie zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie w dzwoneczek, aby nie pominąć kolejnych odcinków i zapraszam Was do komentowania, jak Wam się podobało i czy macie jakiegoś kompozytora, o którym warto zrobić odcinek. Tymczasem marsz z małej suity Romualda Twardowskiego. Do zobaczenia, cześć!